Przerażające jest to, co pokazują Państwo w raporcie, że tak naprawdę jeśli chodzi o gry online, uwodzenie dziecka to jest, uwaga, dwadzieścia pięć minut.
Mhm.
dwadzieścia pięć minut, żeby uwodzić dziecko w internecie w grach online, natomiast rekord to było dziewiętnaście sekund.
Średnia.
No to ja mam ciarki w tym momencie, jestem przerażony.
Yy, tak, to jest bardzo niepokojące, yy, bo faktycznie też wydawało się, że te tygodnie trzeba tę wiarygodność budować. Wydaje mi się, że jeden z powodów, dla którego tak jest, jest to, że dzisiaj mamy właśnie ślad cyfrowy i nielimitowaną ilość informacji o dziecku praktycznie, gdzie sprawca potencjalny, który chce skrzywdzić dziecko, chce uwieść dziecko, w zasadzie ma na, jak na dłoni yy, możliwość wykreowania historii w bardzo prosty, szybki sposób. Wystarczy, że wejdzie na kilka kont na jednej czy drugiej platformie społecznościowej, czy to jest Facebook, czy to jest TikTok, czy to jest Instagram, szkoły, klubu sportowego, rodzica, opiekuna często i w zasadzie złoży z tych, ponieważ bardzo obficie dzielimy się tam.
Historię.